Cześć, witajcie na kanale Marzena i Marek. Jest godzina 8 rano. Ba, jaka 8? 7:45, jeszcze ciemno na dworze. Tak szarawo w każdym razie. Minus 2 stopnie. My jedziemy na mieszkanie, ponieważ przychodzi ekipa od klimatyzacji dzisiaj. I jeszcze przychodzą eksperci od tej ściany, gdzie ta woda cieknie nie wiadomo skąd. No także jedziemy dziś tak wyjątkowo wcześnie. I powiem wam szczerze, że dawno nie wstawałem o tej godzinie.
Tak?
Jakoś świat wygląda dziwnie, znaczy dziwnie. Nie no, zawsze się wstawało o tej godzinie, to było coś normalnego, nie?
Jest ciemniejszy.
Ale jest taki ciemny ten <laughs> świat. To nie lato, bo latem to wiecie, o tej godzinie, latem to już jest pięknie i cudownie, no. Także takie plany na dzień dzisiejszy, może coś więcej będzie o klimatyzacji. A Marzenka się wyspała?
Tak, wyspałam się, chociaż to znaczy w sumie wyspałam się, ale ciężko się wstawało.
O, to ja jeszcze może widzom powiem. Skąd to pytanie, czy się Marzenka wyspała? No bo wiecie, 8 godzina to taka normalna godzina, nie? Ale myśmy poszli spać, to było w pół do trzeciej, a ja zasnąłem, to chyba było w pół do czwartej. Nie wiem, ostatnio ta moja bezsenność coś jest na topie.
A potem się komuś udziela innym.
A potem najlepiej mi się śpi rano, nie?
Innym komuś.
No ale to tak jest.
No właśnie, najlepiej się śpi rano, a w nocy to by te oczy jakoś nie chcą się, wiecie, do snu.
Przychodzi taka krótka faza snu, a potem już jest koniec, nie?
Nie wiem, może tak jak mówiłam ostatnio, to może być jakieś takie rozregulowanie.
Ja akurat na bezsenność narzekam, bo jest to bardzo niewygodne. Zawsze się z tego śmiałem, jak babcia mówiła, że ona nie mi w nocy spać. No i widzicie, dopadło mnie już jako dziadka.
No właśnie. No, ale to nie jest nic takiego fajnego, nie?
Nie, to jest potem w nocy w ogóle, nie?
Tak, jak się kręcisz w nocy, nie możesz zasnąć, po prostu wszystko cię gdzieś tam jeszcze obudzi, nie? Także...
Jeszcze królik zacznie chrupać trawkę sobie. <laughs>
<laughs> No chociaż my jesteśmy przyzwyczajeni do takich dźwięków, odgłosów króliczych, ale jednak tak, wybudzi.
Nie. Ale w nocy cię to wybudzi, nie?
Także napiszcie, czy też macie takie problemy.
Czy cierpicie na bezsenność?
Czy raczej nie. Jak nie, to dobrze, no, a my jedziemy. No, spory ruch, nie?
No, duży. Pomału jest, bo ślisko może być. I jeszcze taka jedna rzecz, bardzo wygodna zimą. Coś, czego nie mieliśmy w poprzednim aucie, mianowicie podgrzewane fotele, ale Marzena z tego nie korzysta, jak widzicie, bo ona nie lubi. A ja to, jak milutko się siedzi.
Nie, ja tego nie lubię.
Bo jest zimno, minus 2 stopnie, wiecie co to jest?
Dla mnie to jest takie głupie uczucie <laughs> po prostu. Grzeje ci w tyłek. Nie, ja nie lubię tego.
Ale ja tylko trochę i potem od razu zmniejszam na jedyneczkę i jest idealnie.
Tak? No i jesteśmy już przed pracą. Nie my, ale ekipa. Znoszą się tutaj różne sprzęty.
Ale telefonem musimy nagrać, bo kamerę nie wzięliśmy.
Tak, nie wzięliśmy kamery, ale już są. Najważniejsze to jest to. Jedna z ważniejszych rzeczy, nie?
Tak, bo trzeba instalację zakładać, rurki.
Tak, czyli klima.
Ale były dylematy. Znowu pojawiają się problemy, nie? Gdzie co?
Moment, muszę tak. Tak, bo ja się okazuje, nie jest tak łatwo określić miejsce instalacji klimatyzacji,
Klimatyzatora, tak.
a dokładnie chodzi o odległości od sufitu. Matko, się okazuje, że minimum 10 cm i się by się o mało co nie okazało, to by się tu klimatyzator nie zmieścił, znaczy no w pokojach.
No, pokoju.
Idę pokazać. O, tu panowie ścianę robili i chodzi, słuchajcie, o to. O te nadproża, bo tu ma być klimatyzator zamontowany i centymetrów brakowało.
No, a muszą być normy zachowane, nie? Musi być wszystko, no, zgodnie.
Minimum 10 cm od sufitu.
Tak.
No i okazuje się, że z sufitu ma być 5 cm obniżone. Także tylko 5, ale nawet dobrze, przynajmniej będzie trochę wyżej, nie? Tak mi się wydaje.
Jeżeli tak się da, to dobrze, ale...
To samo tu. O, tu nad tym nadprożem. Także teraz my zostawiamy fachowców i idziemy, oni będą robić. A tu jeszcze proszę. Się robi.
Dzisiaj będzie troszeczkę kosmetyków. W tle widzicie <laughs> zagrodę królików. Królika jednego i choinkę, którą jeszcze mamy. Piszcie, jak długo u Was jest choinka. U nas jeszcze trochę chyba postoi. Na razie jeszcze się nie sypie. A tu króciutko taki kosmetyczny haul. Byliśmy w Lorient, czyli tej mydlarni Świętego Franciszka, bo właśnie, znowu wracamy do ulubionych naszych kosmetyków sprawdzonych. Zacznę może od tego kremu. Ja sobie, jeżeli chodzi o ten krem do twarzy, to jest krem taki anti-aging z arganem i koenzymem Q10. Bardzo go lubię. Jeżeli chodzi o ten krem, ja sobie robię taką przerwę około 2 miesięcy i znowu do niego wracam. Jest sprawdzony przeze mnie, bardzo dobrze mi służy i no tak jak mówię, po prostu do niego wracam. Jest super. Dobra, i bardzo wydajny też. To jest produkt, który sprawdza się u Marka, on go stosuje. Ja nie stosuję tego serum do stóp. Takie serum też fajnie dozownik, bo jest pompka i jeżeli chodzi o użycie, to naprawdę schodzi całość kosmetyku z opakowania. To jest krem do rąk znowu z olejem arganowym. W ogóle lubimy ten arganowy olej, jeżeli chodzi o kosmetyki Lorient. I to jest taki krem, który Marek często wyrzuca po prostu do swojej torebki. Albo jest w domu tutaj w kosmetyczce w łazience. To jest taka nowość, którą też kupił, krem do rąk. Powiem Wam, że nie mieliśmy jeszcze, jeżeli chodzi o ten kosmetyk, o ten krem. Natomiast on też zawiera olejek arganowy, czekajcie, olejek arganowy i masło shea. Pięknie pachnie. Te kosmetyki są bardzo naturalne, one są takie roślinne i właśnie też taki zapach dominuje, jeżeli chodzi o kosmetyki z tej mydlarni, no, z kosmetyki Lorient. I to jest mój kosmetyk, to jest szampon.
Z tej serii Amazon Plants. Ja mam, już mi się kończy taka odżywka do włosów. Właśnie z tej serii. Jestem z niej bardzo zadowolona, odżywka do spłukiwania. Natomiast to jest szampon, który jest przeznaczony do włosów zniszczonych, no właśnie takich przesuszonych i uszkodzonych zabiegami fryzjerskimi. Odnowa uzdrowienie. Moje włosy są bardzo przesuszone. Ja je sama też rozjaśniam, no zabiegami fryzjerskimi dodatkowo. Natomiast chcę go wypróbować, bo czytałam dużo, jeżeli chodzi o takie recenzje, opinie. Skład mi odpowiada, no i po prostu chcę go przetestować. Dodatkowo pasuje mi też to, że ten szampon ma taką konsystencję żelową, co mi bardzo odpowiada, bo mam wrażenie, że tak nie obciąża moich włosów jak właśnie szampon taki kremowy, takiej konsystencji kremowej. Więc to, a jeszcze co tutaj mam? Jakieś dostaliśmy próbkę? Kremowy balsam do ciała, elegancka róża. Mhm. No i to jest tutaj, co to? Kalendarz na nowy 2021 rok. Także odwiedziliśmy, no już po dłuższej przerwie znowu kolejny raz mydlarnię Franciszka, kosmetyki Lorient. Dobra, idę to schować. Piszcie mi, czy w ogóle też znacie, czy lubicie kosmetyki takie naturalne.
No i już po wszystkim panowie byli, zrobili i tempo niesamowite, bo zajęło im to ile? Od godziny no 9 powiedzmy do 4 godziny.
13.
I oto efekt. Nie, to jest Marzenka na razie.
No. Pierwszy raz widzę, jak wygląda instalacja klimatyzacji.
Klimaty.
<laughs> Ile to jest rur, ile to jest rur tych różnych.
Dobra, to idziemy. Potem idziemy na balkon.
Tak.
Tu się panowie przekuli. I trzy pary idą na trzy klimatyzatory. O, jak pięknie. Tu po suficie.
Podoba Ci się to?
No, fajnie wygląda. Po suficie. No wiadomo, że mogli jakoś bawić się pod kątami prostymi, ale w sumie im dłuższa instalacja, tym potem mniejsza wydajność.
I tak, tutaj pierwszy klimatyzator, największy, bo to jest największa powierzchnia też do ochłodzenia, może do ogrzania, nie wiadomo.
Największy.
Także już jest wyrysowany dla innej ekipy, żeby też mniej więcej wiedzieli co i jak.
Tu będą pompy zamontowane, żeby odporowane skropliny.
Tak. No i...
O, jaki gruby kabel. Tu jest pięciożyłowy aż.
No to są takie rurki, nie?
Nie, to jest kabel pięciożyłowy.
Aha, ale to duże.
To jest... No, to są rury.
W takich otulinach, jak to pan mówił. Teraz chodźcie, pokażę wam jeszcze, bo to nie koniec tych rur. I tu jesteśmy w naszym pokoju. Idziemy z rurą.
O, a tutaj kawałek cement tego tynku odpadł.
Tak, no tu akurat jest szkoda, ale to wiecie, przy remoncie to nie ma opcji, żeby się nie wydarzyło.
A.
Tu znowu miejsce na pompkę, nie? I tutaj, tylko że w tym pokoju i u Michasi jest problem i musimy pamiętać o tym, że troszeczkę musimy obniżyć, nie?
A czy się nie, jak zależy, jakie będą drzwi zamontowane.
Jak drzwi, żeby one później nie haczyły. Dobra, idziemy dalej.
Nie, będzie dobrze.
No i ostatni Klimatyzator tutaj.
U Michasi w pokoju.
No. Jejku, jestem w ogóle ciekawa tego, jak to będzie efekt no, tej wydajności, jak to będzie takie, wiesz...
Nie no, tu u Michasi u nas to będzie dobrze działało.
Bo my wiemy, jak u nas jest w mieszkaniu tym starym,
O, taki klimatyzator.
jak są upały, to jest naprawdę bardzo gorąco, duszno, nie?
Znaczy nie jest gorąco, jest duszno.
Duszno, duszno i nie ma tego przewiewu takiego, nie? No i tu jeszcze bardzo ważna część klimy, właśnie, to jest to odprowadzenie skroplin, czyli tej wody, która się wytworzy w trakcie działania klimatyzatora.
Skroplin.
I ona do odpływu będzie poprowadzona tutaj w garderobie.
No.
No ale jest okej, mnie się to wydaje, że jest dobrze. Fachowcy byli, to w końcu chyba dobrze zrobili i fajnie nam jeszcze kilka rad zostawili takich, szczególnie pan właśnie tutaj, majster, pan ekspert, na co zwrócić uwagę przy dalszym remoncie mieszkania.
Pan ekspert.
To jest bardzo ważne. No bo wiecie, my takich rzeczy nie wiemy, nie? No skąd?
Nie no, ja remontowałem wcześniej, ale wiecie, film nie montowałem.
No ale gdzie klimę?
A tak w ogóle znowu nagrywamy telefonem, bo Marzenka, jak wróciliśmy do domu, to zaczęła montować i stwierdziła, że rewelacyjna jakość.
No.
O, teraz chyba sobie mikrofon lekko przysłoniłem, bo tu jest doczepiony mikrofon.
Jakość obrazu była dobra, gorzej z mikrofonem przy nagrywaniu telefonem, ale dobra, nieważne.
Także...
Także kolejny etap i jest kolejny postęp. A kiedy teraz znowu? Chyba musimy trochę poczekać, nie?
Oj, teraz to będziemy długo czekać chyba. I jeszcze idziemy na balkon.
Właśnie.
Na balkonie zimno, bo dzisiaj -2. O, i tak to się prezentuje, o, tak się Marzenka prezentuje. A tak się tu prezentuje klimatyzacja, a dokładnie nie tyle klimatyzacja, co rury. No ładnie.
I jeszcze jedna rzecz, jak już jesteśmy na balkonie, kolejna sprawa została poruszona, czyli wiecie, tutaj ten odpływ. Bo jak widać są nowe ślady i tu niestety ta woda nam kapie.
Ale mają przyjść i zrobić już teraz.
Podobno tutaj jest po prostu źle izolacja poprowadzona i ona musi być wymieniona, trzeba te panele zdjąć i też fachowcy muszą nam to zmienić, także... Ale najważniejsze, że się dzieje, to wiadomo, że wszystko wychodzi w takich remontach, różne rzeczy, ale najważniejsze, że da się jeszcze to naprawić, bo gorzej jakby trzeba było, wiecie, już wszystko jest na cacy miodzie, a tu wychodzi to, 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 to wtedy załamka. Dobra, idziemy.
No i pewnie teraz słyszeliście taki dziwny dźwięk, a mianowicie dosyć cichy materiał. A to wszystko powód tego, że do mojego telefonu, jak byliśmy na mieszkaniu, podpiąłem ten mikrofon, bo chciałem zrobić dobrze, ale dziwnie wyszło. Mianowicie bardzo taki przytłumiony głos. I nie wiem, czy to nie jest spowodowane echem, ba, pogłosem, który jest w tym mieszkaniu, I ten mikrofon coś sprawił, że wyciszył to całe i ten materiał był taki przyciszony. Ale mam nadzieję, że już więcej to się nie powtórzy, także Marzenka miała na mnie nerwa z racji tego, że zepsułem jej materiał, a miało być tak pięknie, bo ten wcześniejszy materiał nagrywaliśmy samym telefonem i tym mikrofonem wbudowanym, ale Marzena mówi tu przy montażu, no ten głos taki dziwny, jakiś taki inny niż z aparatu. Mówię, dobra, to wezmę ten mikrofon. No i wiecie, podpiąłem i nie wiedziałem na miejscu, że taki zjechany głos będzie. Ale muszę to w ogóle przetestować tu w mieszkaniu. Możliwe, że to przez ten pogłos sam się tak dziwnie zrobiło.
No i co? Słyszeliście?
No muszę teraz muszę mu przyciszyć obraz. Jaki obraz? Matko, głos.
Dźwięk.
Faza.
Także aktualnie już zmieniam moją opinię, że iPhone...
Nie, ale ja ci powiem, teraz jak pomyślałem, że to wszystko mogło być przez ten pogłos i jakoś głos się z leksza wytłumił. Ja muszę sprawdzić tu w mieszkaniu.
Jaki pogłos?
No tam jest pogłos na mieszkaniu.
No bo jest pusto, no.
No i możliwe, że ten telefon tak to zrobił.
Nie wiem, jakoś mi tutaj znowu podpadł ten sprzęt.
To zróbmy test.
Jaki test?
Krótki test teraz na to, jak działa ten mikrofon, mianowicie teraz nagrywam iPhone'em. Tu jak widać stoi aparat, a Marzenka coś powie i czy normalnie będzie słychać, nie?
No będzie słychać na pewno normalnie, bo tu jest...
No ten mikrofon zawsze dobrze nagrywał.
Ale wyjątkowo cicho po prostu w tym nowym mieszkaniu.
Ale mówię ci, on coś wyciszył. Dobra, wracamy do aparatu.
Także teraz macie porównanie, a na koniec coś bardzo dziwnego wam chcę powiedzieć.
Hit hitów.
Hit hitów, co się dzieje w mojej lodówce, to znaczy, <laughs> no,
Dobrze powiedziane. Jak widzicie, lodówka ma 5 stopni na plusie i mamy dwa mleka. To mleko znacie i to mleko też znacie, bo zresztą widzieliście to na ostatnim vlogu, nie?
vlogu. Ale posłuchajcie tego, a posłuchajcie tego.
Resztka mleka.
<laughs> Coś się stało.
Ja wezmę szklankę i wam coś pokażę. I to mnie w ogóle bardzo zdziwiło.
Dawaj dwie szklanki.
Nie no, nie jedna, bo tam jest mleko i to szkoda tego.
Albo nie, daj jedną. Tak.
Słuchajcie, dla mnie to jest niepojęte. Wszyscy wiedzą, ci co chodzili do szkoły, że woda poniżej zera przechodzi w stan stały.
Ale to ci nie wyleci.
A to mleko, słuchajcie, w 5 stopniach. W 5 stopniach Celsjusza. O, popatrzcie. Ono po prostu lekko przymarzło.
Ale może tak zobaczycie. Zobaczcie tutaj.
Zobaczcie, jakie jest przymarznięte mleko. Albo ono jakieś szczelone jest. Ale to jest dziwne, to jest normalnie lód. Ja bym to otworzył.
Nie, ono nie.
Nie, to jest dobre chyba mleko. Czy ma dziwny smak?
Dobre. Nie jest.
I to nie jest jakieś mleko, wiecie, no nie wiem, mleko nie jest z mleka krowiego. O, tu nawet widać ile jest lodu. Ja bym to otworzył normalnie. I czy ktoś mi to wyjaśni, dlaczego to mleko w temperaturze 5 stopni Celsjusza przeszło w stan stały? Nie, no dla mnie to jest nie do pojęcia.
Pierwsza taka sytuacja. Normalnie lód. I co najlepsze, to już jest otwarte mleko od soboty. Dziś jest poniedziałek. I w sobotę już był taki lód.
Ale...
Ja myślałem, że to się, nie wiem, roztopi. Marzena mi w ogóle mówi tak, na pewno wcisnąłeś wszystko tak do lodówki, że to było na tej tylnej ściance, gdzie zamarzło. Mówię, nie, to mleko było z przodu. I ono nie miało w ogóle kontaktu z tą tylną ścianą, gdzie faktycznie no niekiedy lubi przymrozić. I ja nie wiem, no gdyby lodówka była coś nie tak, co Marzena już brała też pod uwagę, to wszystkie produkty by były przymarznięte. Ale tu jak się okazuje, jest tylko to jedno mleko. I nie wiem, czy on tak się stało.
Nie wiem, naprawdę ja nie jestem w stanie powiedzieć dlaczego. Obydwa mleka opakowania karton, jeżeli chodzi o zawartość tłuszczu 3,2.
I tu jest na dole mleko, a tu jest, widzisz, normalnie lód.
A tu zrobiło się coś takiego.
Jakby się woda wydzieliła. Nie wiem.
Woda się wydzieliła, tłuszcz jakby od...
Ale w 5 stopniach zamarzło.
To jest właśnie bardzo, bardzo dziwne. Także jakby ktoś znał teorię na zagadkę z mlekiem, także to...
To piszcie w komentarzach.
No to może nam coś podsuniecie i wtedy będziemy oświeceni. Bo to, co się stało teraz, pierwszy raz coś takiego nam się nie przydarzyło.
Dwie rzeczy się nam dzisiaj przydarzyły. A to nie tylko dzisiaj. Raz, że zamarznięte mleko, a dwa, że ten dziwny głos w mieszkaniu, ale już mieliście okazję sprawdzić, czy to był faktycznie kwestia pogłosu, czy nie wiem, może coś się zepsuło z mikrofonem.
Czy nawalił sprzęt? A my dziękujemy Wam za oglądanie vloga. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, piszcie komentarze. No i widzimy się w następnym vlogu już w piątek, także czekajcie cierpliwie.
Także do piątku, pa!
Pa!